Zastanawiasz się, ile naprawdę kosztuje wesele? Od ceny sali po koszty ukryte omówimy wszystko, co musisz wiedzieć o finansach ślubnych. Dowiedz się, jak rozplanować budżet, gdzie można zaoszczędzić i na co warto wydać więcej. Ten kompleksowy przewodnik to obowiązkowa pozycja dla każdej pary młodej. Planowanie budżetu weselnego to kluczowy element przygotowań do ślubu. Pozwala uniknąć finansowej katastrofy i zapanować nad wydatkami. Wiele par ma jednak problem z oszacowaniem realnych kosztów. Ile wynosi opłata za ślub? Jaka jest cena wynajęcia sali? Ile kosztuje dobry fotograf? Na te i na inne pytania odpowiemy w tym materiale. Omówimy najważniejsze kategorie wydatków od ceremonii przez salę i catering po dodatkowe atrakcje. Podpowiem, gdzie szukać oszczędności i na co warto przeznaczyć większe fundusze. Przedstawię też sposoby na optymalizację kosztów i zaplanowanie idealnego budżetu weselnego. Jeśli chcesz zorganizować wymarzony ślub bez nadwyrężania portfela, koniecznie obejrzyj ten poradnik. Na tym kanale mówimy o kosztach, o dostawcach, a cała ta wiedza pochodzi od profesjonalistów z branży ślubnej. Dlatego, aby być na bieżąco, subskrybuj. Zacznijmy od porównania kosztów ślubu cywilnego i kościelnego. Jeśli zdecydujesz się na ślub cywilny, podstawowym wydatkiem będzie opłata za sporządzenie aktu małżeństwa, która obecnie wynosi osiemdziesiąt cztery złote. Ta kwota jest stała, niezależnie od miejsca ceremonii. Jednak jeśli marzysz o ślubie cywilnym w plenerze, musisz liczyć się z dodatkową opłatą w wysokości tysiąc złotych. Warto pamiętać, że samo udzielenie ślubu przez urzędnika w Urzędzie Stanu Cywilnego jest usługą bezpłatną. Z kolei decydując się na ślub kościelny, w tym konkordatowy, trzeba wziąć pod uwagę szereg dodatkowych kosztów. Oprócz wspomnianej opłaty za akt małżeństwa konieczne jest odbycie kursu przedmałżeńskiego, którego koszt to około dwieście pięćdziesiąt złotych. Ponadto para młoda musi odwiedzić poradnię życia rodzinnego. Tu koszt jednej wizyty to około sto złotych za osobę, a zazwyczaj wymagane są aż trzy spotkania. Kolejnym wydatkiem są opłaty za zapowiedzi przedślubne, które wahają się od stu do trzystu złotych. Nie można też zapomnieć o kosztach związanych z samą ceremonią. Opłata za mszę ślubną to zazwyczaj co łaska, ale zwykle waha się od pięciuset nawet do dwóch tysięcy złotych. Do tego dochodzi wynagrodzenie dla organisty lub innych muzyków, które z reguły mieści się w granicach kilkuset złotych. Łącznie więc, biorąc pod uwagę wszystkie opłaty kościelne oraz dekoracje świątyni, koszt ślubu kościelnego może wynieść od tysiąca do dwóch tysięcy złotych. Podsumowując, ślub cywilny wiąże się z minimalnymi kosztami, jedynie osiemdziesiąt cztery złote za akt małżeństwa, chyba że zdecydujesz się na ceremonię w plenerze, co podniesie cenę o dodatkowy tysiąc złotych. Natomiast wydatki związane ze ślubem kościelnym są znacznie wyższe i mogą sięgnąć nawet dwóch tysięcy złotych i więcej.
Warto mieć to na uwadze, planując budżet weselny i wybierając odpowiednią dla siebie opcję. A co z kosztami przyjęcia? Ile trzeba przeznaczyć na wynajem sali i catering? O tym już za chwilę, gdy przyjrzymy się bliżej temu, jak dużą część budżetu weselnego pochłania organizacja imprezy dla gości. Przejdźmy teraz do omówienia kosztów wynajmu sali weselnej i cateringu, które stanowią zazwyczaj największą część budżetu ślubnego. Od czego zależy cena wynajęcia sali i jak kształtują się średnie stawki? Przede wszystkim koszt zależy od liczby gości oraz wybranego pakietu menu. Cena za tak zwany talerzyk waha się od dwustu do pięciuset złotych, choć w niektórych luksusowych obiektach może przekroczyć nawet tysiąc złotych na osobę. Biorąc pod uwagę wesele dla stu osób, średni koszt wynajmu sali wraz z cateringiem wyniesie od trzydziestu tysięcy do pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. W tę cenę zazwyczaj wliczone są już koszty jedzenia i napojów. Warto jednak pamiętać, że stawki mogą różnić się w zależności od regionu, sezonu, dnia tygodnia oraz standardu lokalu. Najwyższe ceny obowiązują w sezonie letnim oraz w weekendy. Dodatkowo niektóre sale weselne mogą naliczać opłaty za korkowe, pokrowce na krzesła, podstawowe dekoracje czy obsługę kelnerską. W przypadku domów weselnych lub restauracji cena za talerzyk mieści się zwykle w przedziale od trzystu do pięciuset pięćdziesięciu złotych i obejmuje zazwyczaj trzydaniowy obiad, dodatkowe ciepłe posiłki, napoje bezalkoholowe, zimną płytę, owoce oraz wynajem sali na wyłączność. Zazwyczaj cena za osobę wynosi od dwustu do czterystu złotych. Jednak w luksusowych miejscach lub przy bardziej rozbudowanym menu koszt może przekroczyć pięćset złotych na osobę. Wiele firm cateringowych oferuje różne pakiety menu, które zawierają odmienną liczbę dań oraz dodatków, co wpływa na ostateczną cenę za talerzyk. Koszt może również rosnąć, jeśli zdecydujemy się na dodatkowe ciepłe posiłki, napoje czy usługi barmańskie. Podsumowując, koszty wynajmu sali weselnej i cateringu to zazwyczaj największa pozycja w budżecie ślubnym. Średnio dla stu osób trzeba przeznaczyć od trzydziestu do pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, choć ostateczna kwota zależy od wielu czynników, takich jak lokalizacja, sezon czy standard lokalu. Warto dokładnie przeanalizować oferty różnych obiektów i firm cateringowych, po to, aby wybrać opcję najlepiej dopasowaną do Waszych oczekiwań i możliwości finansowych. A co z kosztami stroju ślubnego? Ile trzeba przeznaczyć na suknię dla panny młodej i garnitur dla pana młodego? Czy lepiej kupić, czy może wypożyczyć? O tym opowiemy już za moment, przedstawiając zestawienie cen i praktyczne wskazówki dotyczące zakupów i wynajmów.
Gdy już wiemy, ile trzeba przeznaczyć na salę weselną i catering, czas przyjrzeć się bliżej kosztom stroju ślubnego. Ceny sukienek w lokalnych salonach zazwyczaj wahają się od trzech tysięcy do sześciu tysięcy złotych. Jednak kreacje od polskich projektantów lub wykonanie z droższych materiałów mogą kosztować od pięciu tysięcy do piętnastu tysięcy złotych, a nawet i więcej. Jeśli zdecydujemy się na suknię od zagranicznych projektantów, cena może być nawet czterokrotnie wyższa niż w zwykłym salonie. Aby zaoszczędzić na sukni ślubnej, warto rozważyć tańsze materiały lub poszukać kreacji w sieciówkach czy sklepach internetowych, gdzie ceny mogą być niższe niż tysiąc złotych. Popularna jest również opcja szycia sukni u krawcowej, co pozwala obniżyć koszty. Innym sposobem na ograniczenie wydatków jest wypożyczenie sukni. Ceny zaczynają się już od około pięciuset złotych. Niektóre salony pobierają opłatę w wysokości czterdziestu do sześćdziesięciu procent ceny zakupu kreacji za wynajem. Panny młode często decydują się także na zakup dodatków, takich jak buty, biżuteria czy welon. Średnio na te elementy trzeba przeznaczyć od pięciuset do tysiąca pięciuset złotych. Łącznie więc koszt całej stylizacji panny młodej wraz z suknią, butami i akcesoriami może wynieść od trzech i pół tysiąca do siedmiu tysięcy złotych. A jak przedstawiają się koszty stroju dla pana młodego? Cena garnituru wraz z dodatkami może być różna. Standardowy garnitur kosztuje zazwyczaj od tysiąca pięciuset do dwa i pół tysiąca złotych, natomiast model wyższej jakości to wydatek rzędu trzech tysięcy do czterech i pół tysiąca złotych. Garnitury szyte na miarę powinny być znacznie droższe i kosztować nawet kilka tysięcy złotych. Tańszą alternatywą jest zakup garnituru w sieciówce lub przez internet, gdzie ceny zaczynają się już od kilkuset złotych. Podobnie jak w przypadku sukni ślubnej, popularna jest również opcja wypożyczenia garnituru, co pozwala obniżyć koszty. Łącznie koszt całej stylizacji pana młodego wraz z garniturem, koszulą, butami, dodatkami może wynieść od dwa i pół tysiąca do sześciu tysięcy złotych. Ceny wypożyczenia sukni ślubnej też potrafią być bardzo zróżnicowane. Niektóre kreacje można wynająć już za tysiąc pięćset do trzech tysięcy złotych w zależności od projektu i salonu. Podsumowując, koszt zakupu sukni ślubnej może wynieść od trzech tysięcy złotych za prostsze modele do ponad pięćdziesięciu tysięcy złotych za luksusowe kreacje od znanych projektantów. Aby zaoszczędzić, warto rozważyć wypożyczenie sukni, co może kosztować od tysiąca pięciuset do trzech tysięcy złotych. Istotne jest, aby wyznaczyć konkretną część budżetu weselnego na stroje zarówno panny młodej, jak i pana młodego, co pozwoli uniknąć nieprzewidzianych wydatków i zaskoczeń. Okej, a jak wygląda kwestia uwiecznienia tych pięknych strojów i całej uroczystości na zdjęciach i filmach? Ile trzeba przeznaczyć na usługi fotografa i kamerzysty? I jakie elementy dekoracji sali weselnej oraz kościoła warto wziąć pod uwagę, planując budżet?
Nie można też zapomnieć o utrwaleniu tych wyjątkowych chwil na fotografiach i filmie. Koszt wynajęcia fotografa na wesele w Polsce waha się od dwóch tysięcy do nawet dziesięciu tysięcy złotych i więcej. W zależności przede wszystkim od doświadczenia i renomy danego specjalisty oraz zakresu usług. Najtańsze oferty za krótki reportaż ślubny zaczynają się już od dwóch tysięcy złotych. Jednak za całodniową obsługę cenionego w branży fotografa trzeba zapłacić od czterech do sześciu tysięcy złotych. Dobry fotograf ślubny ma stworzoną gamę kilku ofert i cen, więc jego usługi zaczynają się od tych czterech tysięcy złotych. Najlepsze firmy foto na rynku polskim zarabiają około od ośmiu do piętnastu tysięcy złotych. Jeśli chodzi o usługi kamerzysty, ceny potrafią być wyższe niż w przypadku fotografa. Koszt wynajmu operatora wideo na wesele waha się od pięciu tysięcy do dziesięciu tysięcy złotych. I w tej cenie przeważnie mieści się dzień nagrań, montaż waszego ślubu i wesela oraz oddanie tego na ładnych pendrive'ach. Cena może być wyższa, jeśli chcielibyście, aby wasz ślub został uwieczniony dodatkowo z drona. Więc cena fotografa i kamerzysty jest podobna i mieści się w przedziale od pięciu do dziesięciu tysięcy złotych. A bardziej renomowany wideooperator może zarobić od sześciu do nawet piętnastu tysięcy złotych w zależności od jakości sprzętu i popularności danej firmy. Jeśli szukamy fotografa czy kamerzysty, warto też pamiętać o podpisaniu mądrej umowy, w której będzie zawarty termin oddania fotografii czy gotowego filmu. A jeśli szukacie sprawdzonych fotografów i kamerzystów na swoje wesele, odezwijcie się, kontakt znajdziecie pod tym filmem. Nie można również zapomnieć o dekoracjach, które nadają wyjątkowego klimatu zarówno ceremonii w kościele, jak i przyjęciu weselnemu. Koszt udekorowania sali i świątyni może wynosić od trzystu do czterystu złotych. Jednak ceny mogą być znacznie wyższe w zależności od rodzaju użytych materiałów oraz uznania florysty. W skład dekoracji weselnych wchodzi zwykle wystrój kościoła, udekorowanie sali, samochodu pary młodej, bukiet panny młodej oraz bukiecik do butonierki pana młodego. Najbardziej nieprzewidywalną kategorią budżetu weselnego jest florystyka. To kategoria, która jest tworzona indywidualnie. Bardzo często panny młode mają bardzo mocno sprecyzowaną wizję dekoracji. Na ostateczną cenę wpływa ilość wykorzystanego materiału, sezonowość kwiatów oraz dodatkowe elementy takie jak obrusy, serwetki, krzesła, podtalerze czy dekoracje świetlne. Podsumowując, na usługi fotografa i kamerzysty trzeba przeznaczyć średnio od siedmiu tysięcy do dwudziestu tysięcy złotych, w zależności od doświadczenia i popularności wybranych specjalistów. Koszt dekoracji sali weselnej i kościoła może z kolei wynieść od kilkuset do nawet kilku tysięcy złotych w zależności od indywidualnych preferencji i wizji pary młodej. Warto dokładnie przeanalizować oferty różnych usługodawców i florystów aby wybrać opcje najlepiej dopasowane do Waszych oczekiwań i możliwości finansowych. A jakie są zalety i koszty wynajęcia D J-a w porównaniu z zespołem muzycznym? Która opcja sprawdzi się lepiej na małym, kameralnym weselu, a która na większej, hucznej imprezie? Muzyka to jeden z kluczowych elementów udanego wesela, który potrafi rozkręcić imprezę i sprawić, że goście będą bawić się do białego rana. Stajemy jednak przed trudnym wyborem: postawić na żywiołowy zespół muzyczny czy nowoczesnego D J-a. Porównajmy więc koszty i zalety obu opcji. Oferty D J-ów na wesele zaczynają się już od trzech tysięcy złotych, ale znajdziecie również pakiety za dziesięć tysięcy złotych i więcej. Wszystko zależy od tego, co wchodzi w skład wybranej oferty. Ceny D J-a są zależne od dodatkowych atrakcji weselnych, takich jak ciężki dym, pokazy pirotechniczne czy napis Love. Z kolei wynajęcie zespołu muzycznego na wesele może kosztować od pięciu tysięcy złotych do piętnastu tysięcy. Najczęściej pary młode płacą w przedziale od pięciu i pół do dziesięciu tysięcy złotych. Dlatego średni koszt możemy wziąć sobie około osiem tysięcy złotych. Co przemawia za wyborem D J-a? Przede wszystkim szeroki repertuar i możliwość dopasowania muzyki do preferencji gości. Dodatkowo D J zajmuje mniej miejsca niż zespół, co może być istotnie przy mniejszej sali weselnej. Zespół muzyczny to z kolei gwarancja żywiołowej atmosfery i interakcji z gośćmi. Widok muzyków grających na żywo zawsze robi wrażenie i dodaje imprezie autentyczności. Zespół może również dostosować repertuar do charakteru wesela, grając zarówno skoczne rytmy, jak i nastrojowe ballady. Wokaliści często angażują gości do wspólnego śpiewania i zabawy, co tworzy niezapomniane chwile. Jaką opcję wybrać w zależności od charakteru i wielkości wesela? Dla mniejszego wesela do pięćdziesięciu osób D J może być bardziej opłacalnym wyborem ze względu na niższe koszty i możliwość dostosowania playlisty do gustów gości. Z kolei dla większego wesela, na przykład ponad sto osób, zespół muzyczny może lepiej nadawać się do zapełnienia przestrzeni dźwiękiem, co często tworzy bardziej dynamiczną atmosferę. Wesele o eleganckim stylu może skorzystać z usług zespołu muzycznego, który oferuje szeroki repertuar i możliwość dostosowania muzyki do różnych momentów wesela. Natomiast wesele o nowoczesnym stylu lub tematycznym może postawić na D J-a, który dostarczy nieszablonowe efekty świetlne i dźwiękowe oraz różnorodne gatunki muzyczne. Niezależnie od tego, czy wybierzemy D J-a czy zespół, warto poświęcić czas na dokładne przesłuchanie ich demówek i zapoznanie się z repertuarem. Upewnijcie się, że wybrany usługodawca potrafi wyczuć atmosferę imprezy i dostosować się do oczekiwań gości. Dobrym pomysłem jest również uzgodnienie listy utworów, które koniecznie muszą pojawić się na weselu, jak i tych, których wolimy uniknąć. Częstym zabiegiem jest również korzystanie z poleconego zespołu lub D J-a, który na przykład grał na weselu waszych znajomych.
Jak widzisz, muzyczny wybór to nie lada wyzwanie, ale niezależnie od podjętej decyzji jedno jest pewne – dobra zabawa gwarantowana. A co z innymi weselnymi elementami, które potrafią nadszarpnąć budżet? Ile kosztują zaproszenia, animator dla dzieci czy fotobudka i na jakie ukryte koszty trzeba się przygotować? O tym za chwilę. Na pozór niewinne detale potrafią znacząco podwyższyć końcowy rachunek za wesele. Weźmy pod lupę zaproszenia ślubne. Ich cena waha się od dwa pięćdziesiąt do dwunastu złotych za sztukę, w zależności od nakładu i projektu. Przy stu zaproszeniach daje to kwotę rzędu tysiąc dwieście złotych i więcej. Popularna od dłuższego czasu fotobudka to wydatek od pięciuset złotych wzwyż za godzinę wynajmu. Modne fotolustro kosztuje średnio od siedemset złotych za godzinę, a za trzy godziny zabawy w fotobusie czy fotoprzyczepie zapłacimy około dwa tysiące złotych. Nie można też zapomnieć o najmłodszych gościach. Wynajęcie animatora dla dzieci na kilka godzin to koszt około sto pięćdziesiąt do dwustu złotych za godzinę. Postawienie na profesjonalną obsługę barmańską również uszczupli budżet w zależności od zakresu usług, czasu pracy i kosztów dojazdu oraz noclegu. Barman za wesele to wydatek od tysiąca do nawet pięciu tysięcy złotych. Kolejne dodatkowe atrakcje mogą szybko pochłonąć niemałą część weselnej puli. Ciężki dym na pierwszy taniec oznacza średnio pięćset złotych mniej w kieszeni. Dla chętnych na drink bar, specjalną dekorację światłem czy widowiskowy pokaz tańca trzeba doliczyć kolejne tysiąc pięćset złotych. Pułapki czyhają również w samych ofertach sal weselnych. Ukryte koszty potrafią niemiło zaskoczyć, jeśli nie doczytamy umowy do końca. Opłaty za korkowe, pokrowce na krzesła czy podstawowe dekoracje potrafią znacząco zawyżyć pierwotną cenę wynajmu. Powszechną praktyką jest doliczanie dodatkowych opłat za szwedzki stół, słodki bufet czy poprawiny, które często kosztują połowę ceny przyjęcia weselnego. Jak zatem uniknąć wpadki finansowej przy organizacji wymarzonego wesela? Przede wszystkim dokładnie analizujmy oferty i zadawajmy dużo pytań, by mieć pełen obraz ukrytych kosztów. Zastanów się, które dodatkowe atrakcje są niezbędne, a z których możesz zrezygnować. Warto poprosić o pomoc zaufaną osobę, która na chłodno oceni sytuację i może okroić budżet do niezbędnego minimum. Z drugiej strony mądre rozplanowanie wydatków i skorzystanie z usług profesjonalistów może zaowocować znacznymi oszczędnościami bez rezygnacji z marzeń o wymarzonym ślubie. Jak zoptymalizować koszty i gdzie szukać wsparcia w planowaniu perfekcyjnego wesela w rozsądnym budżecie? Czy wedding planner to dobry pomysł na zaoszczędzenie nerwów i pieniędzy? Już za chwilę podzielę się z Tobą sprawdzonymi sposobami na stworzenie bajkowego przyjęcia bez nadwyrężania kieszeni.
Nie od dziś wiadomo, że wesele potrafi być sporym obciążeniem dla portfela. Na szczęście istnieje kilka sprawdzonych sposobów na zoptymalizowanie kosztów bez rezygnacji z marzeń o wymarzonym przyjęciu. Przede wszystkim nie bójmy się negocjować cen z usługodawcami. Często niezdradzenie od razu, że chodzi o wesele, może zaowocować korzystniejszymi stawkami, gdyż firmy mają tendencję do zawyżania cen dla tej okazji. Rezerwacja usług z odpowiednim wyprzedzeniem również daje pole do negocjacji i uzyskania atrakcyjniejszych cen. Wybór terminu poza sezonem weselnym, czyli poza miesiącami letnimi lub w dni powszednie, może znacząco obniżyć ceny wynajmu sali oraz usług cateringowych. Warto rozważyć tę opcję, szczególnie jeśli zależy nam na konkretnym miejscu lub menu. Również wsparcie wedding planera może okazać się nieocenione w optymalizacji budżetu ślubnego. Profesjonalny konsultant ślubny ma doświadczenie w negocjacjach z podwykonawcami i zna sposoby na obniżenie kosztów bez kompromisów w jakości. Koszt usługi wedding planera waha się od pięciuset do tysiąca złotych, ale może być to inwestycja, która zwróci się z nawiązką. Budżet to podstawowe narzędzie kontroli kosztów, a zarazem doskonałe źródło wiedzy dla osób, które nie mają doświadczenia w organizacji ślubów i wesel. Warto zatem poprosić wedding planera o przygotowanie szczegółowego planu budżetu z podziałem na poszczególne kategorie wydatków. Proporcjonalne rozłożenie kosztów i ustalenie priorytetów również pomaga w efektywnym zarządzaniu budżetem. Standardowo około sześćdziesiąt procent puli przeznacza się na salę i catering, dziesięć procent na fotografa i kamerzystę, pięć procent na oprawę muzyczną i tak dalej. Dzięki takiemu podziałowi łatwiej kontrolować wydatki i nie przekroczyć zaplanowanej kwoty. Czasami mniej znaczy więcej. Ograniczenie przepychu i skupienie się na najważniejszych elementach wesela może przynieść spore oszczędności. Prostszy wystrój kwiatowy, mniejszy tort czy rezygnacja z nietypowych atrakcji to przykłady na cięcie kosztów bez wpływu na ogólny odbiór przyjęcia. Coraz więcej par decyduje się na na przykład własnoręczne przygotowanie niektórych elementów wesela, takich jak dekoracje czy zaproszenia. Własne wykonanie to nie tylko sposób na zaoszczędzenie, ale także możliwość nadania weselu osobistego charakteru i wyróżnienie się na tle utartych schematów. Niezależnie od wybranej strategii, najważniejsze to zachować zdrowy rozsądek i nie popadać w przesadę. Wesele to wyjątkowy dzień, ale nie warto rozpoczynać wspólnego życia od finansowej kłody pod nogami. Mądre planowanie i wsparcie profesjonalistów pomaga stworzyć niezapomniane przyjęcie w rozsądnym budżecie. A jak to wszystko podsumować i ile ostatecznie przeznaczyć na poszczególne elementy? O tym w kolejnej części tego poradnika.
Planowanie ślubu i wesela to niewątpliwie wyzwanie, ale dzięki odpowiedniemu podejściu do budżetu można przejść przez ten proces bez większych problemów finansowych. Kluczem jest dokładne przeanalizowanie wszystkich kosztów, od opłat za ceremonię, przez wynajem sali i catering, aż po dodatkowe atrakcje i ukryte wydatki. Warto negocjować ceny z usługodawcami, wybrać terminy poza sezonem i korzystać ze wsparcia wedding planera, który pomoże zoptymalizować koszty. Nie bójmy się też własnoręcznie przygotować niektórych elementów wesela i wykorzystać aplikację do zarządzania budżetem. Pamiętajmy, że najważniejsze to zachować zdrowy rozsądek i nie popadać w przesadę. W końcu to wyjątkowy dzień, który ma być początkiem wspólnego życia, a nie finansowym obciążeniem. Mam nadzieję, że te porady pomogą Wam stworzyć wymarzony ślub i wesele bez nadwyrężania kieszeni. Jeśli macie jakieś pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi doświadczeniami, zapraszam do komentarzy pod spodem. Jeśli interesują Cię inne koszty związane ze ślubem i weselem, napisz proszę w komentarzu, a ja postaram się przygotować odcinek na ten temat. Pamiętaj o subskrypcji i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!